Maryjo, Matko Zbawiciela, za Twoim wstawiennictwem polecamy Bogu zmarłych Mariannę i Antoniego Kosycarz, polecanych w dzisiejszej mszy świętej, oraz wszystkich zmarłych z naszych rodzin i przyjaciół, aby Bóg wprowadził ich do szczęścia i królowania w niebie. Ciebie prosimy.
Maryjo, Królowo Wyznawców, za Twoim wstawiennictwem polecamy Bogu wszystkich tutaj zebranych, aby dzisiejsza refleksja o wielkiej roli rodziny w wychowaniu młodego pokolenia stała się dla nas źródłem naszej osobistej odpowiedzialności za przyszłość Kościoła. Ciebie prosimy.
Wszechmogący i miłosierny Boże, wysłuchaj nasze prośby, jakie do Ciebie zanosimy przez Chrystusa, Pana naszego.
Pierwszym kościołem, najbardziej podstawowym, jest kościół domowy, oparty na miłości małżeńskiej i na sakramencie małżeństwa. Nie jest on sakramentem jednorazowym, ale stanem naszego życia. Jest to sakrament działający w ciągu całego życia, tak jak chrzest, jak bierzmowanie, czy z drugiej strony sakrament kapłaństwa. W dniu przybycia figury Matki Bożej Loretańskiej wraz z całą parafią składamy na ołtarzu nasze troski, bóle i kłopoty. Przynosimy w darze kwiat, symbol wdzięczności za dar życia oraz piękno otaczającego nas świata. Księga Małżeństw, symbol miłości, wierności i uczciwości małżeńskiej. Sól, symbol rodziny, która jest sakramentalną solą ziemi. Wino, woda i chleb, owoc pracy rąk ludzkich, który na ołtarzu przemieniony mocą Ducha Świętego stanie się ciałem i krwią Pańską.
Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest.